Weź tutaj się przeszedł, kurwa. Ja pierdolę.
Weź, kurwa. Że to zrobił chuj.
Kurwa, stację nagrałeś, kurwa się.
Chyba mają light, kurwa.
Ja to lub szkoda, bo sobie obejrzę, kurwa, jak się pnął, zapierdala jak szmaty.
Ale jak ktoś tam jedzie koło nich.
No to pewnie Hertel ze Szpyndą może.
Przecież.
Lewy, prawy tak jest ustawienie u nich.
Ej, cztery dwójki są.
No. To najbardziej z tyłu to jest kurwa z moim partnerem, nie? <laughs>
Kto to jedzie? Kozakiewicz i kto jeszcze?
I kurwa jakiś Małkowski, Makowski 9-6.
No, to medal będą mieli, kurwa.
No jak chuj kurwa.
Ciągną motorówkę.
No. Ty motorówka zaraz. Motorówka jak coś przycięła, ty.
No.
Kurwa tak nie może być przecież.
No, ale jest.
Kurwa, ja pierdolę, ty jak się wyjebie, to co?
No to motorówka będzie musiała zawracać.
Kurwa, przyjechał w ten dwój, to byśmy z nim jechali, kurwa, dobrze, że nie pływam tej dwójki z nim. Czyli bez punktów będzie, zajebiście.
Dobra, już jednych musiałem uciąć, bo nie starczyło kamery. Dobra, Szyszek z tym wygrywają.
Szkoda.
No.
By się pocięli, by było sympatycznie.
Dobra, Płaski z tym też już odpali.
<laughs>
Został sam Polak z Szyszkiem.
I Hertel jeszcze, kurwa.
No coś tam jadą. Ale jakoś śmiesznie wosują.
Kurwa, ja myślałem, że stąd zaraz płynę, nie? <laughs> A ty tak płyną brzegiem, znaczy bokiem.
Jedna ręka mi odpadnie, kurwa.
Kurwa, my tu pierdolimy, to się wszystko nagrywa, nie?
No.
To kurwa, to będzie w necie, ty, to będziemy to słyszeć.
Będziemy sławni.
<laughs> Ej, przedstawimy się może, kurwa, co?
No. To jest Braniak Tomasz.
Bartniak. A ty kurwa kto?
Bartniak Tomasz. Żółtokieski.
<laughs> Żółtokiewski.
No tak mnie na eliminacjach przeczytali.
Kurwa, zajebiście, ty.
Ej, chyba to już...
Ty, to nawet tak
Tak, kurwa.
możliwe, nie? Tak sympatycznie.
No. Ale topi mi się to uda.
A szyszka?
Hmm?
Ta szyszka się topi?
No.
A trochę puchną, kurwa, jakoś tak bez żadnego takiego odbicia jadą.
No. To już nie są lata, gdzie wygrywali. To nie są młodzieńcze lata.
To jest to lata, kiedy kurde trenowali.
No.
To oni jeszcze mogą przejebać, ty. Będziemy drzeć pizdę czy nie?
Hmm?
Będziemy drzeć pizdę im czy nie?
Nie wiem.
Nie, chcę mi się pierdolę to.
Też nie. O, słup.
Aaaa. Ale jadą, nie?
No. Ty, a koko, co jeszcze rzucił?
Łedej.
O! Co to jest? Panowie!
Krzyżek z tym prowadzą.
No, tak no.
Łe, przegrają.
Nie.
Nie, wygrali.
Tak. Jaki rzut zrobili, ty?
Ale rzucik był.
<laughs> Ale się